Cześć, to ja Miłek, witam serdecznie w kolejnym odcinku Smaków Świata. Dzisiaj w związku z tym, że po prostu nie miałem jak kupić zdrapek, bo wiecie, młodzież to niestety nie może sobie na to pozwolić, to po prostu nie miałem już zdrapek na dzisiaj, więc przygotowałem kolejny odcinek Smaków Świata. Takie małe wyjaśnienie na początek i dzisiaj mam dla Was słodycze z Niemiec. To jeszcze za czasów, kiedy byłem w Dreźnie, także pamiętacie może post z Facebooka, jeśli nie, to oczywiście zapraszam na Face'a, na dole jest link. No więc dobra, nie przedłużając, proszę bardzo, dwa produkty z Drezna. Mamy takie oto wafle i taką puszkę, to widać, że typowo niemieckie, bo wiecie, takie masywne. Firmy Stork. No i tutaj mamy jakieś takie ciastka, widzicie, kosztowały euro osiemdziesiąt dziewięć. Tak więc zobaczmy, co ciekawego. Może zacznijmy od tej puszki, bo ona mnie całkiem mocno tutaj interesuje. Takie oto. Tutaj są naklejki, które się odkleja. O, jest. A w środku mamy takie oto yy, jakby rolki, coś takiego. Tu chyba w środku będą jakieś cukierki albo coś takiego. Proszę. Otwórzmy je sobie. Wydaje się być ciekawe. Nie wiem, jakieś karmelki może, albo jakieś gumy, albo coś w tym stylu. O proszę, tutaj jeszcze we wnętrzu mamy pakowane pojedynczo, może jakieś coś może w stylu irysów, ja nie wiem. Zobaczymy. Tutaj jeszcze odwijamy folijkę. Proszę bardzo, wyszło i mamy takie oto, wygląda coś na Toffi. Także zobaczmy, co smakuje, jak smakuje. Mmm. Twarde. O Jezu. <laughs> Nie pogryzę. Nie może być stare, ja to kupowałem miesiąc temu jakiś. No więc może nie wiem, może tak ma być. No pierwszego listopada, więc o co chodzi? A może tak, może tak po prostu ma być, no ja nie wiem. Ogólnie w smaku całkiem w porządku. Taka zwyczajna jakby krówka, tylko że twardsza, nie? Mm. Na razie sobie odłożę. Dobra. Tak więc dam temu, ja wiem, z trzy i pół na pięć, no trzy i pół nie więcej, bo słuchajcie, za twardy dla mnie. A to tak naprawdę psuje już trochę, bo nie można sobie zjeść na szybko, to trzeba gryźć i gryźć i gryźć i nawet na lekcji nie można sobie wziąć. Dobra, przejdźmy do drugiego produktu, wafle z nadzieniem karmelowym.
Może to chociaż będzie lepsze. Jak wiecie, to się powinno chyba kłaść, nie wiem jak tam w Niemczech, ale są takie w Polsce właśnie, coś w tym stylu. I to trzeba kłaść na herbatę, prawda? Może to jest coś takiego. Okej, otworzyliśmy. Otworzyłem. Proszę bardzo, taki oto śmieszny wafel. Widać, że zbity. Taki twardy, mocny. Całkiem w porządku. Mm. Jest on fajny, jest taki kruchy. I w środku ma mocny smak taki Toffi. Ja to bardzo lubię w ogóle te wafle. Ba- bardzo fajny, naprawdę, super. Tak więc dam temu pięć na pięć. Tu na pewno pięć na pięć. Także już podsumujmy dzisiejszy test. Ym, to Toffi, jak, jakby inaczej, nie wiem, karmelek to nazwać. Yy, smaku jest ok, ale on jest strasznie twardy, więc tutaj trzeba mieć dobre zęby. Więc to taka tutaj duża wada. Yy, a ten wafelek, no całkiem w porządku jest, słuchajcie, więc to było super. Więc yy, jakbyście byli w Niemczech, to warto sobie kupić przynajmniej to. To było w Aldi, słuchajcie, nie wiem, czy to w Polsce też jest, ale w Aldi niemieckim było to i to. Yy, więc yy, pomyślałem, że kupię, no i widzicie taki oto test malutki. Yy, więc póki co myślę, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę oczywiście. I dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i pa.